Cześć, maneczko, witam was na moim kanale, tu Kanyo, a to kolejny vlog na tym kanale. I teraz będę w tym momencie montował, jak widzicie słuchawki mam. I co? Jak mówiłem już w poprzednim vlogu, że te vlogi jakby na spontanie, co ponagrywam, to ponagrywam, ale niektóre są takie, co wiem, co będę nagrywał i tak. Wszystko tłumaczyłem w poprzednim vlogu. I co? Nie wiem, czy ten vlog się wam spodoba, to jak tak, to zostaw łapkę w górę. Jak mój kanał się spodoba, to zostaw suba ze dzwoneczkiem i wchodź do opisu kanału oraz filmu i co? Ja się z wami żegnam na ten moment i co? Wchodzi intro i zaczynamy. Cześć, teraz się wrzuca film na YouTube'a. Dzisiaj jest 24. Odcinek z Cyberpunka 44. I jeszcze zostało 3 minuty. I potem ja z bratem będę przerzucał wszystkie foldery na pendrive'a, na telefony i będzie format robiony. Bo ta nowa karta... Wam nic nie pokazywałem, jak się format robił, bo no ten, byliśmy, no brat włączył formata, robienie, ale byliśmy w sklepie i do tego czasu się zrobił format. Dysk SSD tylko był formatowany, nie był ten. Jak ten drugi się ten? No.
HDD.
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 <laughs> I co? Ja się z wami żegnam. Się zobaczymy później. Patrzcie. Dobra, chodź Kuba. No, ten. W tle będzie ta Tomb Raider się pobierać, instalować też. No tak.
I będę ten montował odcinki z Cyberpunka i może Days Gone'a ten i wleci, bo teraz dużo dni to tam Days Gone'a nie montowałem, nie wrzucałem, bo jakby Cyberpunka chcę ten. Ale kurwa tego Days Gone'a zacząłem nagrywać. Nie wiem, mógłbym jednak poczekać, ale teraz w dupie zacząłem i no. I co będę? No, będę montował. A i Tomb Raider już się 21 giga i przecinek 8 z 33,6 giga. I no. I co? Się z wami żegnam na ten moment i cześć. Zaraz się pobierze i będę testował. Testował. I co? Ta gierka się pobrała, ta Tomb Raider. Tam na chwilę pograłem, potestowałem. I bez nagrywania, nie wiem jak streamowania, bo tam no mniej komputer w dupę dostaje, jak streamowanie jest. Ale z nagrywaniem, no tak, klatki spoko, ale skaczą. Ale bez nagrywania spoko jest. Tam no duże klatki są. Ale by na pewno się ustawienia jakoś poustawiało i by się nagrywało dobrze Tomb Raider. Ale tak będę, nie wiem czy już nowego kompa nie będę miał, gdzie będę nagrywał tą część Tomb Raider. Bo jak będę Tomb Raider nagrywał, to od jedynki, bo mam na Steamie z bratem. Bo była taka jakby promocja, taki pakiet do kupienia. Tam za nie wiem ile. Wszystkie prawie części. I co? Teraz się film renderuje z Days Gone'a czwarty odcinek.
Nie wiem, który już jest, jak tego vloga oglądacie. A i też chciałem powiedzieć, jak oglądacie tego vloga, to chyba na nowym kanale, gdzie live'y będą się odbywać, transmisje na żywo. To może pierwszą transmisję na żywo zrobiłem dzisiaj, w piątek 26 listopada. No. Albo jak oglądacie, nie zrobiłem. No hej, rano wstałem. No jest rano, to jak nagrałem teraz. Dopiero wstałem, wyszedłem z Kubą, jestem z Kubą na dworze i tak patrzę przez okno. Szron. To się tak mówi? Hej, u mnie spadł śnieg i dodatkowo sypie jeszcze.
I fell and lost to the war, shot me dead. I was lost and instead to the voices in my head. I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. I'm gonna get up again.
Ja pokazywałem wam, jak śnieg pada. Wtedy padał, no tak lekko, ale dzisiaj patrzcie, kurwa mać. No tak, jutro jest 1 grudnia. Wy na pewno nie oglądacie 1 grudnia może, albo może 1 grudnia wrzucę to, albo 3. 1 grudnia albo 3, 5 może. Ale w grudniu zobaczycie tego vloga. Jak oglądacie, to nie wiem, w jakim dniu był wrzucony. No. I tak sypie, kurwa.
Wiecie, jak on się klei do siebie? Kulki na pewno by się dało zrobić. Bałwana też może. <laughs> Nie za mało śniegu, może będzie więcej i na święta będzie. Nie wiem, czy będę w tym roku vlogmasy ten. Jak oglądacie tego vloga, to może będzie jako vlogmas. Po tytule widzicie, jak oglądacie. I może, no tak, jak takie vlogi będą w grudniu, to jakby vlogmasy, no. No. I co? Teraz będę live'a robił. Się z wami żegnam na ten moment. I co? Ja się z wami żegnam, no i cześć. Śnieżku nie ma, tylko jest bardzo mocny wiatr. No czasami wieje tak, no dosyć lekko, ale wstałem. Jest no pół ósmej. Nie, prawie ósma. 7:48. Wstałem, sobie buzię ten, zęby i pójdę z Kubą i z Kropą, z psami na dwór. Przyjdę, pójdę, zrobię sobie kawę i coś do jedzenia i będę i zobaczę actionem, spróbuję live zrobić, jak to będzie tam. I no. I co? Nie wiem, co będę robił na kompie potem. Nie wiem, czy montować, czy promocja pobiorę najpierw. Nie wiem. Dobra. Ja się z wami żegnam na ten moment. Okej, tu sobie testuję. W lewo. Okej. No, fajnie. No.
I fell and lost to the war. Shot me dead. I was lost and instead to the voices in my
I co, jak widzicie, sypie śniegiem. Powinien on zostać na zostać, a nie.
Dłonie i no. Jem sobie na śniadanie pizzę, a tu się renderuje film, który wleci dzisiaj, jest 3 września. Dzisiaj wleci ten vlog. Nie wiem kiedy. <laughs> Na pewno w grudniu któregoś, ale ten. Może dzisiaj też, tego 3 grudnia zmontuję i zrenderuję, albo jutro, albo pojutrze, nie wiem. I gdzie to jest film, gdzie jeżdżę po Starogardzie Gdańskim i tam nie wiem, jakie jeszcze tam były ten. No, że w Starogardzie Gdańskim ten. Wiecie co? Jest nowy dzień już. Wstałem, wyszłem z psami i ośnieżałem tam trochę. I padało znowu. Nie padało, znowu pada. Tak w kółko jest. Dziwne. No. Jak słyszycie, woda się gotuje na kawę. No, woda też może być na herbatę albo ten, ale kawę będę robił sobie. I sandwicze. I nie wiem, YouTube'a będę ten. Jak mówiłem wcześniej, ośnieżałem. I coś tam sypie, ale chyba nie będzie sypać tak. Słuchajcie, ja tak już słyszałem parę razy w swoim życiu, albo na YouTubie słyszę. Jak wy mówicie na no tosty czy sandwicze? Tak samo na to urządzenie, toster czy sandwich. U mnie się gadało zawsze sandwich, nie jakieś tosty, toster. Napiszcie, jestem ciekaw. Komentarze. Wiecie, dla mnie takie dziwne, u mnie się zawsze mówiło toster. Sandwicze, sandwich. Teraz się pomyliłem, bo no sandwich. Sandwicze. Jestem ciekaw, piszcie, jak chcecie pisać. Teraz idę do sklepu i z tym śniegiem. No tak średnio to. Chwilę popadało i no i spokój.
To ja tak średnio widzę na święta. No, jest to, tak naprawdę początek grudnia. Jeszcze może spaść. Nie wiem, tam 30 ten centymetrów. Trochę mniej, trochę więcej, nie wiem. Okej, już idę do domu, wszystko kupiłem. I no, się zobaczymy potem. Tu się renderuje pierwszy odcinek z nowej serii z Minecrafta. Nie wiem, kiedy ten vlog wleci. Dzisiaj piąty. Może 10 wleci. Albo wcześniej, albo później trochę. Ale jak nie widzieliście tego odcinka, teraz powiem, to zapraszam do pierwszego odcinka. Na pewno będzie już więcej odcinków z tej serii na kanale, ale może będziecie widzieć. Na pewno nie wiem. Okej, tu film się wrzuca, ale jeszcze z Wixty pisze, czy nazwa spoko, czy ten, czy zmieni, nie wiem. Bo jakby miał dostęp ten, no wiecie, o co chodzi i co. Jeszcze jest odcinek na prywatnym, bo jak mówiłem, no i co. Się na ten moment z wami żegnam i cześć. I co, prawie odcinek wleciał i premierę już zrobiłem, jak się wrzuci, to tam będzie premiera. Jak widzieliście już, to była premiera pierwszego odcinka. A teraz jem obiad. To smacznego, jak to się. Nie wiem, obiad, no śniadanie, obiad, kolację, tam drugie śniadanie, nie wiem. I jak ten się to pobiera, no plugin do OBS-a.
Bo jest plugin ten. U takiego, no, youtubera zobaczyłem, że trzy kroki jak green screena ten, bez green screena mieć, wyciąć sobie tło i sobie sprawdzę ten plugin na tym, na OBS-ie. A te dwa wersje, dwie opcje to ja nie zrobię, jednej nie, bo nie mam karty z tą opcją. Wiecie na pewno jaka opcja. No, wycinanie tła. Aplikacja jest od razu. I pierwsza jest, że jakaś aplikacja ten. <laughs> Nie chcę się z tym bawić i nie chcę tam. Zmontowałem trzy filmy z Minecrafta z tej nowej serii, z Days Gone'a i z Cyberpunka. I no zmontowałem. Teraz wyszłem z Kubą na dwór. Jak widzicie, już jestem na dworze. I od 14 po 14 będę nagrywał odcinki z Wixteam. Kolejne odcinki z tej nowej serii z Minecrafta. A jest po 12. No i co? Tutaj OBS, tu Minecraft. I już mam na Discordzie, na mikrofonie tego Wixtiego, no nagrywki już. No tu się nagrywa odcinek z Cyberpunka. Sobie gram. I tu obok sobie oglądam GT'ego. I oprócz tego jeszcze promoc się pobiera w tle. I odcinek się wrzuca. Z Days Gone'a szósty. Days Gone'a, no szósty odcinek, no. I tak sobie to.
I'm so in love with you.